Witam fanów Autonautsów. Teraz patrzcie, co to nowego przed nami. Tego jeszcze nie było. Autonaucy kontra piraci. Chroń, by automatyzować. Automatyzuj, by chronić. Trochę się cykam, nie powiem. Kuroj. Poziom trudności. Paskudne piratoboty, rozejmy dozwolone. A trudny. Paskudniejsze piratoboty, brak rozejmów. Najpaskudniejsze piratoboty, brak rozejmów. Normalny. Boost bot database max defense bots. Overclock. Will disable relevant badges. Nie. Czy my chcemy samouczek? Zostawmy go, co? Bo to jest coś nowego. Dobra, cykam się, nie ma co. I ekscytuję jednocześnie. Ta muzyczka w tle. Hej ludzie, naczelny autonauta Kio z tej strony. Nadaję na żywo z kwadratu Denki. Oto najnowsze wiadomości z mojej rozwijającej się osady. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie. Hehehe. Podążając za protokołem, udało mi się zaprogramować setki botów robotników, by uprzemysłowić i zautomatyzować gałęzie produkcji i zaspokoić rosnące zapotrzebowanie osadników. Co tu się dzieje? Na nogi moje serdeńka, ten ogromny świat tylko czeka, by go złupić. Co jest? Ej!
Ej, zajumali mi... Co jest? Wygra to inwazję piratobotów, nadano S O S. Statek Sił Obronnych Autonautów Pol piętnaście. Odpowiadamy na sygnał S O S Autonautów. Dziennik pokładowy, data gwiezdna jeden dwa trzy cztery. Mój statek bezpiecznie wylądował w osadzie Kuroi. Baza główna doszczętnie zniszczona. Głównodowodzący autonauta zaginął. Prawdopodobnie został porwany. Populacja osadników podobnie. Że też nie mam parasolki. Pozostawione boty, robotnicy zdają się wciąż działać. Reszta została pewnie wcielona w szeregi piratobotów lub zutylizowana. Obiecuję przywrócić osadzie Kuroi dawną świetność. I to zaraz. Jestem policjantem. No proszę, co my tu mamy? Ten świat znajduje się pod nowymi rządami, szczurze lądowy. Oto patrzysz na podłego pirata robota. Łupienie osad to dla mnie radocha. Czekam na ciebie w fortecy, jeśliś odważny. Na drodze staną ci zastępy wszelakich łajdaków. Będziesz musiał zatańczyć trójnogie tango z trzema najgorszymi szubrawcami, jakich ta planeta nosiła, z moimi kompanami. Cóż za powitanie. Nazywam się Otto Zero i jestem tu, by ci pomóc. Te mechaniczne łotwy przejęły władzę nad światem, po czym podzieliły go na pięć stref. Musisz odbudować tę bazę, zgromadzić armię i pokonać piratoboty, by odzyskać kontrolę nad planetą. Och, a przy okazji uratować osadników i porwanego autonautę. Zanim zaczniemy, powinniśmy powtórzyć podstawowe techniki automatyzowania. Ten podręcznik zawiera w sobie wszystko, co powinien wiedzieć początkujący autonauta. Weź sobie za serce zawarte w nim rady, a szybko pojmiesz podstawy automatyzacji i nie tylko. A M zero jeden. Podręczniki autooperacyjne. Podstawy przetrwania w terenie. Techniki i procedury opracowane dla specjalnych agentów, kryptonim Autonauci. Tajne, tylko do autoryzowanego użytku. O, dobra, to możemy to olać. Czas ubrudzić rączki. Czyli to było to, co już umiemy. Witamy w Autonautopedii, podręcznym zbiorze wiedzy, który obejmuje wszystkie samouczki, misje, plany konstrukcyjne i nie tylko. By otworzyć Autonautopedię, przyci-, wybierz przycisk Księga lub naciśnij Tab. Twoja kampania rozpoczyna się tutaj. Centrum Dowodzenia Autonautów nadesłało pierwszy pakiet misji. Załączono plany. Załączone plany pomogą Ci wnieść podstawową infrastrukturę.
<laughs> Narzędziownia. Najedź kursorem na przypięty plan misji, aby zobaczyć, czego potrzebujesz do jej wykonania. Pierwsze kroki wykonają za ciebie boty robotnicy. Yy, dobra. O matko! O! To jak ja mam przesuwać obraz prawo-lewo w takim razie? O cię panie, środkowe kółko myszki i wsad. Uuu, to już nie jest plaskacz. Łocie panie. Ale strasznie mi przez to niewygodnie. Nie, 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 nie. Tak nie może być. Kamera. Q. Nie alt. A co jest pod Q? A no tak. Dobra. A to kamerę możemy zrobić Z. Wszystko z altem. O Boże. Sobie ekwipunek. Dobra. Lecimy. Będę musiała się przyzwyczaić i to bardzo. I nie ukrywam, troszkę się cykam. To tak, tak jakby, tak o. I tu wyskoczyli nagle z tym wszystkim. Dobra, trzeba pomyśleć, co gdzie będzie teraz. Czemu nie mają imiona? Nie róbcie mi tak. Uff.
O, dziękuję, tutaj wsadem mogę ruszać. Ale nie, generalnie wiecie co, nie, ja muszę zmienić te ustawienia. Kamery możemy zrobić tutaj. Jak tu jest wsad, to obok. Nie od A, tylko od G. Y, H, kamera lewo, kamera prawo. Ok. Coś jest nie tak. Tryb edycji E. Można obracać, odwracać, R S. A tam gdzieś są strz-, gdzieś mamy strzałki? Nie. Dobra. Masakra. Tutaj rzeczy mają swoje życie. Dobra, to co? Jak najbardziej do brzegu i lecimy. Ach, teraz te ustawienia zmieniły to, ale mi się to nie podoba. Coś popsułam i mi wsad działa. <laughs> Zamiast odwracać kamerę robi tak. Dobra. Starczy tego. Lecimy. Tutaj będą siekiery, łopaty, kilofy. Narzędzia będziemy trzymać tu.
Patyczki, kamienie. Drewno, deska, yy, słupek, kołek. To będzie potrzebne. Dobra, znaczy na razie chodź tutaj. Zacznijmy od tego. Dwa patyki i dwie kłody. Może być, że tu. Niech on szuka. Ja zaraz odkryję większy teren. O matko! O nie, piratoboty. Wygląda na to, że pilnują tej bazy. Założę się, że ta rozpadająca się stara wieża służy gromadzeniu rozpaczy osadników. To ona zasila pole siłowe wokół tej strefy. Piratoboty nie poddadzą się bez walki. Potrzebujesz odpowiedniego wyposażenia i pomocy, by się nimi zająć. Nowy piratobot zidentyfikowany. O matko. Szeregowy łobuz. W większej liczbie potrafi być groźny. Obrażenia trzynaście. Zmysły dziewięć. Zdrowie pięćset. Prędkość siedem.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Dobra, czyli tutaj odkrywanie jest ważne. Dobra, będzie trzeba jeszcze zrobić raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Dwa, trzy, cztery. Pudełka na to. Dobra. W pierwszej kolejności weź tego nie chowaj. Kamień.
Dobra. Ego, swoje zadania znasz. dziesięć na dziesięć. Drewno będzie robione tutaj. M, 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 drwal. Do krzaczka. Z tym. Dobra, na razie tyle. Eee, Kopacz pni. Robisz tak. Na obszarze dziesięć na dziesięć. Do krzaczka i potem. Aha, cień tych znaków zapytania. Dobra, słuchajcie, na początek mamy to. Następnym razem będziemy dalej tutaj już kombinować. O, zapowiada się ciekawie, słuchajcie. No, no, no muszę, no, no wiecie, no, no nie mogę tego tak zostawić. Dobra. Następnym razem zapisujemy. Na dziś tyle. Cześć!